Ty. Bo zaraz się zamknie, nie?
No kurwa.
Dobra.
Jo, menda. Przekonałeś chyba go.
Ci, którzy widzą.
Robi to, robi to.
On to robi. Co za donator.
O, my friend.
O kurwa, mam full H P.
Dawaj mu W!
On spanikuje.
Je, normalnie.
On pa...
Ja pierdolę. Jaka bomba.
Stoi w tym.
Odbij go hełmem. Ty, a on cię w ogóle uderzył?
<laughs> Nie, dobra, jest upośledzony.
Co on robi?
Dobra, nie no, bije, bije. Dobry jest. Ogarnia.
Ty co on?
Na ciebie to E nacisnął.
Halo? Ty kolega?
Ja pierdolę.
Ty dobra, to my nie musimy...
Mamy lód split.
Plik.
Ja pierdolę.
<laughs>
Przebieram się.
Ty, a wy nie mieliście na drodze kurwa stać? Co ja mam balistą to solo jebać?
Już, już wychodzę, czekajcie, już spotuję.
Teraz to jesteś w ogóle nie do poznania, ci powiem. Jak tego seta założysz.
Zoba-
Teraz to już...
Skitu. Teraz to ja już będę bejtował pekerów do was. O, jeden peker akurat jest, patrzcie.
No to ty jesteś.
Chcecie sobie...
Ty.
A no tak, kurwa, faktycznie.
No to ty jesteś.
<laughs> Zapomniałem już, tak się długo, kurwa, przez...
Ty, Moskał! Moskał, to teraz nie musisz rozliczenia dostać, bo masz seta już.
No.
Tu już bańkę dostałeś i git.
No i... Dobra, jedźmy już. Do miasta.
Nie?
Nie, bo jeszcze mamy fooda.
Kurwo.
Jaka była umowa? Citosik? Bigosik.
Dobra, cinku, to dawaj, chowamy się.
Pięć foodów, jaki pojeb. On chyba tam, kurwa, piknik chciał robić w tej solówce.
Miał kurwa tam w tej solówce chciał cały dzień spędzić.
Może ten Nubel zrobi rundę drugą, kurwa, tutaj ucieczkę.
Nie wiem, ale rozjebał mnie typ bez kitu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hello.
Dzień dobry.
Kurwa, kto to wbił?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kornelia.
Korneliusz.
Dzień dobry, o wpół do czwartej.
Kornelia, ja pierdolę, ty masz głos jak Jodezo.
Ja myślałem, że Jodeza. No.
Nie, nie.
Wydaje mi się, że ten gość na telefonie, kurwa, grał.
Tak, na telefonie ja gram często.
Nie, nie, nie mówię o tobie.
Nie ty akurat.
Ten, którego przed chwilą zajebałem.
A.
Bo kurwa, tak teatralnie wbiegł w ścianę, że to chuj.
<laughs> No, nieraz się zacina na telefonie, że są fajne takie śmieszne sytuacje. Dobra.
Nie wiem, czy na wizji by było śmiesznie, jakby ci się zacięło
Mi by tam wtedy nie było do śmiechu.
O, o, kur...
i szedłbyś w ogóle...
O kurwa, ósemkowy dzik elitarny jedzie, ja pierdolę.
Okej.
Ty!
Patrzcie, zlot prawa.
Wigilia.
cztery cztery. Przebudzony full.
sześć cztery!
sześć cztery, no.
sześć na siedem wjechało.
Jest!
U. Dobra, kurwa, skupka, skupka, skupka.
Dobra, teraz full focus. Jak to robimy?
Ale on miał czujkę, on miał czujkę na, na tym.
On miał czujkę czy coś.
Ile jest lot?
Czujkę miał?
Mia, miał czujkę na zlacie.
Mamy łapacza od tyłu.
A ile slotów się przepaliło?
Jedzie, nie czeka.
Przepalił się tylko jeden slot.
Stawcie się.
On nie miał chyba czujki, bo to kurwa jakiś zbierak jechał za nim.
Dobra.
Czy to jest nie wida? I do przodu trochę?
Już nie widać teraz?
No.
Jest, jest, jest!
Jedzie do was, jedzie do was!
Jedzie do was, jedzie do was, jedzie do was.
Jedzie, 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 jedzie!
Dostał potę, dostał potę, jedzie do was.
pięćdziesiąt pięć baniek jak coś.
O kurwa!
Ja pierdolę.
osiem cztery sakwa.
Patrzcie go tam.
osiem cztery sakwa.
osiem cztery sakwa.
Ja pierdolę, już to widzę. Dawać, dawać go!
Co jest?
Dawajcie go i mówcie ile. Nie zbierajcie tego tylko. Chcę zobaczyć.
Nie, nie
No, to będzie w kurwę siara najpewniej.
No najpewniej tak.
O kurwa, osiemdziesiąt, kurwa, osiemdziesiąt!
osiemdziesiąt.
Ja pierdolę.
Ja mam dzika, podniosę, ja mam dzika, podnoszę.
Ale mi serce bije.
O, ja pierdolę, ty, co jest, kurwa?
O kurwa.
Wigilia przewozowa.
Ja wyjątkowo robisz całe celu.
Weźcie mu kurwa na priv, napiszcie Merry Christmas.
Co jest?
Ja pierdolę.
Piszcie mu Merry Christmas na pewno, bez kitu.
Kurwa, co?
Ej, a set się straszował? Set się straszował?
Nie, wy, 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 ma ktoś screena tego?
Trochę tak, trochę tak, trochę tak.
Ile wypadło?
Trochę ta. Sakwa osiem cztery poszła w trash.
Wysyłajcie do
Ja pierdolę.
Sakwa osiem cztery poszła w trash. Jak to
Dobra.
Kto ma klipa, kto ma klipa, kto ma klipa, żeby wysłać na
dwadzieścia baniek, Ja.
Klipa, mam klipa, mam klipa.
Ładnie.
Ej, dobra.